Hej wszystkim, tu Luna, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Hogwarts Legacy i przed nami nasza postać, czyli Gwendolyn Longbottom. Jesteśmy w Ravenclaw, czyli tak jak nam wyszło podczas tego całego testu, który robiliśmy na Wizarding World. Ja sobie połączyłam tą stronę ze stroną, ze swoim Steamem, ze swoją grą. Najpierw musiałam jeszcze utworzyć dodatkowo konto na Warner Bros. Games, żeby po prostu to wszystko ze sobą połączyć. Chwilę mi to zajęło, ale jest to do ogarnięcia, myślę. Skoro ja dałam radę, to Wy też dacie radę. Jeśli macie taki zamiar, oczywiście po połączeniu tych wszystkich kont ze sobą otrzymacie nagrodę. I to nagrodę w postaci kostiumu i to jest taka szata, prawda, cała do naszej rozgrywki i zobaczymy sobie <clears throat> dom Krukonów. Bardzo mnie on interesuje i fajnie, że mogłam sobie tutaj tą moją postać, tą moją różdżkę przenieść. Nie rozumiem tego, jak ktoś robi test i w sumie nie wiem, po co robić ten test, skoro nie chcemy tego przenosić do rozgrywki, ale okej, dobra. Moja ceremonia przydziału wyglądała tak, że wsadzono mi tiarę przydziału po prostu na głowę i był monolog oczywiście tiary, że przychodzimy tu z pewnymi preferencjami i tak dalej i zadała mi tiara tylko jedno pytanie. Tylko jedno pytanie mi zadała i przydzieliła mnie oczywiście do Ravenclaw. Także tak to u mnie wyglądało. Można było oczywiście później sobie wybrać inny dom, czyli nie zgodzić się z tiarą przydziału, ale ja robiłam ten test właśnie po to, żeby jakby się tym zasugerować. Dobra, wybieramy naszą Gwendolyn. Powiem Wam też o kilku rzeczach tutaj, które mi się nie podobają. Dużo jest takich, które mi się podobają, ale jest też całe mnóstwo takich, które no, nie za bardzo mnie rajcują. Przede wszystkim, żeby to ustawić dobrze, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, ale to pewnie w rozgrywce będzie widać, że ona jest taka pochylona. Ona się tak cały czas pochyla do przodu, o teraz się wyprostowała. O dziwo. Ale przeważnie to ona ma taką pozycję pochyloną. Jakby, nie wiem, co miała robić za chwilę. Teraz znowu się wyprostowała, więc fajnie. I wygląda to trochę dziwnie. Poza tym, jeśli chodzi o tworzenie postaci, no ja Wam tu tego mojego procesu nie pokazałam, bo to był proces złożony i trudny. Wydaje mi się, że ten dobór twarzy, no on jest po prostu mało doskonały. Mało doskonały pod tym względem, że te twarze są generalnie takie same dla postaci męskich i postaci damskich. W związku z tym ja mam wrażenie, że moja postać Ma trochę takie męskie rysy. I generalnie nie dało się tego za bardzo zmienić. Wiecie, może to po prostu niektórym nie przeszkadzać i okej, spoko, ale ja chciałam sobie tą postać bardziej tak dopasować. Nie chcę, żeby moja postać wyglądała jak 30 innych, a oglądam też u kogoś gameplaya i po prostu mam wrażenie, że cały czas widzę tą postać tej osoby, którą oglądam i no, bo pewnie większość ludzi po prostu wybiera ten schemat twarzy, bo on jest generalnie najlepszy i taki najbardziej uniwersalny moim zdaniem. No ale ta postać wygląda w sumie jak wygląda. Trochę tutaj pogadam, ale może dla kogoś to też jest istotne. <laughs> Wiem, to nie są jakieś rozważania, wiecie, wybitnego gracza, tylko po prostu co mnie razi. Razi mnie też to, ja wiem, że to jest może najmniejszy pikuś, ale razi mnie to, jaką teksturę mają jasne włosy. One po prostu wyglądają tak, jakby były wiecznie tłuste. Dlatego ja sobie zrobiłam tutaj takiego warkocyka, bo on chyba był najlepszy z tego wszystkiego, co widziałam tak naprawdę. No i tak przechodzi przez kaptur i w ogóle, no ale dobra. Najgorsza jest dla mnie ta jej postawa, taka wiecznie, wiecie, pochylona do przodu. Także no niezbyt mi się to podoba. Ale poza tym gra jest super. Poza tym, że jeszcze tutaj się trochę tak szkolę na tym padzie, to jest ok, dobra. Tu mamy nasz pokój. O, widzę, że tu chyba docelowo mają 4 osoby mieszkać. Tu są takie piętrowe łóżka. Ładny ten pokój jest. Podobno najlepszy pokój to jest właśnie pokój Ravenclaw. Idziemy sobie, nie wiem, teraz na górę czy na dół. Może pójdziemy sobie na dół. <clears throat> Uuu, jak tutaj się mroczno troszkę robi. No te włosy tak nie bardzo mi przypasowały w ogóle. Tu możemy sobie też iść. Wow, okej. O, okej, dobra. To jest łazienka, uuu. Gdzie była jęcząca Marta? Nie pamiętam, na którym piętrze była. Ale chyba on... Znaczy, czekajcie, bo jęcząca Marta była krukonem. Ona była w Ravenclaw, więc ona powinna być gdzieś tu, w naszej toalecie tak naprawdę. Możemy wejść do jakiegoś kibelka? Możemy. Co, nic tu nie ma. Mhm. Albo źle obróciłam po prostu kamerę. Ale ładna ta łazienka jest. O, możemy coś zbadać. Dobra, zbadajmy to. Ach, <laughs> mogę wodę odkręcić. Świetne to jest. Ładne, takie dopracowane wszystko. Jest tutaj kibelek. Mogę chyba też skorzystać albo spuścić wodę chociaż. Jakieś pomieszczenia u góry. Okej, dobra. Tu widzę, że kolejny pokój uczniowski. Są miotły na ścianach, spoko. Albo to był ten mój pokój. A czekajcie, a tutaj będzie łazienka?
Tak, łazienka, dobra, to się wracamy. Muszę poznać po prostu ten zamek, wiecie, bo no na razie to jest taka wielka zagadka jak dla mnie. Tutaj ślepy zaułek, czy co? Tak, tu mamy ścianę. Tu mamy ścianę, <laughs> słuchajcie. Także nie ma jak zwiedzanie Hogwartu ze mną. Tu mamy ścianę, no rozumiecie. Wiecie, rozumiecie. Dobra, idziemy. O, jakie piękne portrety. One się ruszają, jak to portrety w Hogwarcie. Żyją swoim życiem. Piękne. O, okej, dobra. Tu jest kto? Co to za zwierzątko? On głaszcze jakieś zwierzątko. A tego dziwnego dziobaka, co widzieliśmy tam na stronie Wizarding. Ale świetnie, piękny ten dziobak. Wiecie, co mnie jeszcze zaskakuje negatywnie? Że nie mam tutaj żadnego swojego zwierzaka. Czy to naprawdę było takie trudne, żeby móc mieć tutaj jakieś zwierzę? Naprawdę. A co tutaj jest? Pewnie też jakieś te łóżka do spania i w ogóle. No, ja tu wszystkim będę włazić na chatę, wszystkim wbijać będę, nie? Ej, a pokażcie, jaki wy macie pokój. <laughs> Oni chcecie się zamienić. <laughs> Bo ja jestem z Maryśką, a ja chcę być z Zośką w pokoju, no. Rozumiecie? Bo my mamy ten... Razem na pociąg jeździmy. <laughs> Wow, chyba weszliśmy do tego naszego pokoju. Tutaj warto popatrzeć na to, Boże, popatrzeć, posłuchać tych rozmów tych uczniów wszystkich, żebyśmy wiedzieli, o co cho. Fajnie, fajnie. O, już widzę tutaj z jakąś laseczką mamy pogadać, która kwiatkami się zajmuje. A ty co tutaj odwalasz, chłopie? A, czytasz sobie. Dobra, myślałam, że ci coś tutaj skacze po spodniach, <laughs> coś co dziwnie wyglądało. Tu jest też jakiś gostek. No piękny ten pokój jest, muszę wam powiedzieć, ładny. Taki bardzo, bym powiedziała, elegancki. Elegancki, przestronny, bardzo widny. A fajnie to wygląda. Patrzcie, tutaj mamy taki kominek na środku i jest taka większa biblioteczka. O, czekajcie, czy tam był jakiś duch? Lecimy zobaczyć.
That's not right either.
Tam się włóczą jakieś duchy. O, tutaj też możemy coś odkryć. Nie wiem, czy widzicie tutaj, jak jest ta kula. Dobra, idziemy. Muszę tylko zaczekać na właściwy moment. Ojej, właśnie, no. Nie skupiam się generalnie teraz na ich rozmowach. To może źle. A później nie będę wiedziała, o co chodzi. Na razie mi po prostu najbardziej mnie interesuje teraz tutaj to wnętrze. Chciała sobie poglądać. No i jest duch. A czy mogę z duchem porozmawiać? O, jaka piękna. Piękna jesteś. Taka smutna. O. Ale chyba z nie każdym można tutaj rozmawiać, wiecie? Tu mamy pomnik. Czy to będzie Rowena? Ravenclaw? Być może.
Jakieś wazy. O, tutaj możemy też sobie na dół zejść. Tu jest harfa. No muszę Wam powiedzieć, że to jest chyba najbardziej elegancki dom. O, tam też jest jakiś duch, ale to ciekawe jest. Lubię tak sobie łazić, zwiedzać. Ja bym mogła tutaj tylko łazić i oglądać te wszystkie rzeczy, nie? A nie, to nie jest duch, to jest portret przecież. Nie pamiętam, jaki duch był tutaj tak najbardziej związany z Ravenclaw, no ale trzeba by było może poczytać na ten temat.
Revelio.
Oj, Revelio mi się uaktywniło. <laughs> Słuchajcie, czasami tak mam, że coś tam przycisnę i opuszczasz swój pokój wspólny, nie wolno, wracaj. Ojeju, tam mi się czas normalnie. <gasps> Aha, bo chyba poza jakimiś określonymi godzinami my nie możemy generalnie wychodzić. No ale chyba twórcy przewidzieli to, że chcielibyśmy tutaj troszkę pozwiedzać. Patrzcie, książki się same układają.
This will be interesting.
Tutaj z tymi ludźmi wszystkimi możemy porozmawiać. Okej, dobra. Chodźmy najpierw zagadajmy do tej laseczki od kwiatów. Ona coś tutaj te roślinki męczy.
Not sure this is the right spot.
Męczy roślinki. Dobra, rozmawiamy. O co ci chodzi, kobieto?
I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. <laughs> My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. <laughs> I've a bit of a thing for plants, as you can see. <laughs> Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is! Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic.
Okej, ten profesor, o którym ona mówi, to profesor, z którym tutaj podróżowaliśmy i w międzyczasie zaatakował nas wielki smok i tam <clears throat> wylądowaliśmy gdzieś w Szkocji na jakichś klifach i musieliśmy rozwiązać pewną zagadkę. No i wygląda na to, że ten profesor nas przygotowywał do tego, żebyśmy mogli zacząć od 5. roku studiów na Hogwarcie. Okej, ma rozległą wiedzę, z tym się zgadzam.
Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope you enjoy your Wigan.
Chociaż jest trochę roztargniony, ale jest też taki bardzo sympatyczny.
You've lots to catch up on, I'm sure.
O, to bardzo ciekawe, czy to nie puchoni lubią rośliny? Czy większość uczniów sama hoduje swoje składniki? Warto by było się tutaj popytać. No bo tak, puchoni generalnie są znani z tego, że lubią rośliny i też ich pokój tak jest przystosowany.
Typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots.
Zapytajmy się też o te składniki, bo to bardzo ciekawe. Może też będziemy musieli hodować.
Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it.
Profesor Garlick, serio?
And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect.
Okej.
It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day.
Okej, dzięki, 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 dzięki. No i widzicie, ona cały czas jest taka pochylona. Wkurza mnie to trochę. A co my możemy jeszcze tutaj? A, możemy chyba jabłko sobie wziąć, tak? Okej, zjadła razem z ogryzkiem. Spoko, spoko. Ta co taka skulona? Ona gada sama ze sobą, a widzicie, nie do każdego możemy zagadać. Tutaj jeszcze popatrzmy, co tutaj mamy. A, możemy po prostu tym zakręcić. Super. No, tutaj ktoś przez teleskop patrzy. Zagadajmy do niego, może się da.
Deep breath.
O, hello.
Why, hello. Would you like to take a look?
Jasne, ale sympatyczny. <clears throat>
Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before.
Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy.
Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable.
Ojejciu, ja bardzo uwielbiam astronomię, muszę Wam powiedzieć. Zawsze czytam jakieś tam nowinki, wiecie, na poziomie laika oczywiście, jakieś tam czarne dziury, nowe teleskopy i tak dalej, jakieś odkryte galaktyki, cokolwiek. Mega mnie to interesuje. Także tutaj na pewno bym się odnalazła, jeśli chodzi o takie zajęcia, bo uwielbiam. Okej, gwiazdy są fascynujące, na pewno.
I have astronomy on my schedule. It sounds interesting.
I have good news for you.
No, na pewno, tak.
You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower.
A quality telescope can show you things you never dreamed of.
I suppose I'll see you in class then.
Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you!
Chyba jest bardzo podekscytowany zaczynającym się nowym rokiem szkolnym. A w sumie ja też. Zawsze tak miałam, że lubiłam przygotować właśnie swoje zeszyty, powąchać książki. <laughs> Wiem, jak to brzmi, wąchać książki. Ale co, niektóre naprawdę całkiem nieźle pachną. Porozmawiamy jeszcze z tym gościem. Mi się tak jakoś czai dziwnie.
One moment. Watch this.
Ugh! What is this? Someone threw a dung bomb. <laughs> Let's get out of here.
That wasn't quite the reaction I wanted.
Łajno bomba, okej.
Oh well.
What did you hope would happen?
I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here.
A skąd on w ogóle wie, że myśmy przeżyli jakąś przygodę? Przecież ten cały profesor prosił nas o dyskrecję. To widać, że chyba sam nie jest zbyt dyskretny, bo ja nikomu o niczym nie gadałam. Nie mogę się doczekać zajęć, zdecydowanie.
I'm glad to be here, ready for classes to start.
Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous.
Nie ma powodu do obaw.
Most professors are firm, but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I still
To jakiś taki żartowniś chyba.
Did you say most professors are firm but fair?
Aha.
I did, but probably best I let you judge for yourself.
No już poznaliśmy dyrektora, czyli Blacka, który nie był zbyt, zbyt przyjemny, że tak powiem.
I should wander off before someone chases that dung bomb back to me. Nice meeting you.
You too, Everett.
Wydaje się bardzo surowy.
Are you Ravenclaw?
Zresztą rodzina Blacków poza Syriuszem to chyba zbyt sympatyczna nie była, tak mi się też wydaje.
Professor Weasley is looking for you just outside. You let's not keep her waiting.
Super. Okej, mamy się spotykać z profesor Weasley przed pokojem wspólnym. Ale piękna ta waza jest. Uuu. A on schodzi na dół, ten gość. Pójdę za nim. Ten gość albo ta gościuwa. Teraz już mogę iść tymi schodami. Patrzcie, jaki dywan w ogóle mamy wypasiony. Wow! No i oczywiście ciekawi mnie, jak wyglądają też inne domy. Może tam w niektórych rozgrywkach będę widzieć.
I trust you're ready for your first day at Hogwarts?
I've been dreaming of this day for a long time.
Byłoby fajnie.
Can't believe I'm here.
No i ciekawe, czy te rozmowy z uczniami są takie same w każdym domu.
Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind, especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year.
OWLs? Owls?
Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are.
Czyli Weasleyowie mają w rodzinie, czy mieli w rodzinie raczej, zastępcę dyrektora Hogwartu. Wow.
What is it?
It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource.
Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning?
Książka w kieszeni, taka wielka.
Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way.
Okej, lecimy za nią.
The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore.
Wow, ale zakręcone te schody.
I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide?
Okej.
Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall.
Wow. Mogę już iść? Aha, dobra, dalej muszę za nią.
You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here.
Hu, hu, hu. Więcej o lekcjach. Czym jest obrona przed czarną magią? Czym jest Hogsmeade?
You mentioned Hogsmeade, Professor.
Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade.
You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course.
Wszystko się jej zapytamy chyba.
What will I learn in Charms class?
Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronen. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher.
Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class?
Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard.
Thank you, Professor Weasley.
A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, professors have agreed to create additional assignments for you outside of class.
A ciekawe, czego ona uczy tak w ogóle.
You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics.
He did, Professor.
He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle.
Okej, powiedziałem, że zgadza się.
We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say more.
Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig.
Uhu, patrzcie, o.
Your ears must have been burning.
Oh?
Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting.
Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems.
Czyż on nie wygląda na sympatycznego człowieka?
I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon.
I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Although unfortunately it would seem that it chose us.
Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map?
Of course.
Thank you.
Dużo wyjaśnienia tutaj będzie.
Good luck today, and remember to use your field guide. It will be invaluable to you, and invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress.
Yes, Professor.
Come and find me In my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for a surprise.
Resztę sobie zobaczymy w kolejnym odcinku, ponieważ wyszedł mi za długi materiał, także trzymajcie się, buziaki i pa pa!